Tak. Okulary. O. Panie Dariuszu, więc tak. To są moje e-maile. Napisałem list otwarty do kosmonauta
Kontrowersje wokół Marsa. Czytałem ten tekst właśnie o tym, że to może być technicznie niewykonalne w 2014 roku, tak? W 25, tak.
w 2025. Więc ja zaprotestowałem przeciwko tym stwierdzeniom i przeciwko fałszywym informacjom na temat Mars One na portalu kosmonauta.net.
Mhm.
Jest coraz więcej właśnie takich informacji, które kwestionują, takich wypowiedzi, które ośmieszają, wprowadzają destrukcję, kłamliwe, zamiast wszyscy dążyć do tego, żeby ten lot się odbył za te 10 lat. Nie za 10, to za 15, nie za 15, to za 20. Bo jak będziemy wszyscy na nie, a zwłaszcza różni naukowcy i ważni ludzie w Polsce, którzy na ten temat się wypowiadają, wszyscy na nie, to na pewno nigdy nie będzie, bo ta misja Mars One polega na tym, że w 2025 roku wyląduje czterech astronautów na Marsie i oni tam, na nich będzie czekać baza, tutaj jest model, tutaj jest tego i oni tam zamieszkają.
Mhm. Ten model sam pan zrobił, czy dostał pan?
Nie, kupiłem. Zorganizują sobie życie, będą rozbudowywać tą bazę, będą przygotowywać dla następnej czwórki astronautów, którzy przybędą za 2 lata i zostają tam do końca życia, nie planuje się powrotu.
Mhm.
Tam zamiast wracać tutaj do tej opłakanej ziemi, no, w cudzysłowie, to tam utworzą społeczność, co 2 lata będzie czterech następnych, będzie się rozrastać ta społeczność, powiększać, będą się rodzić dzieci i tam powstanie nowy dom, nowa społeczność, nowe życie, osiedle, takie wioska, potem miasto. I żeby, taki jest plan, że zamiast wracać, to tam stworzyć społeczność.
Taki jest plan. Mhm. Mhm.
To na pewno jest bardzo trudne i to postawienie tej pierwszej stopy człowieka na Marsie będzie największym wydarzeniem w historii ludzkości. Będzie urzeknie, zainspiruje młodzież i wszystkich, którzy się tym interesują.
Ale wydaje mi się, wie pan, że w tym tekście Na portalu Kosmonauta oni jakby nie są przeciwko temu, żeby na Marsa polecieć, tylko wyrażają obawy, czy to jest możliwe technologicznie do 2025 roku. I że ich zdaniem, i nie tylko ich, nie jesteśmy aż tak zaawansowani technologicznie, żeby to wykonać, znaczy dokonać tego do 2025.
Brawo.
Ja tak to rozumiałem ten tekst.
Brawo, widzę, że pan czytał. Zgadza się, że oni jak gdyby wyrażają swoją niepewną obawę, czy to za 10 lat będzie możliwe.
Obawę, tak. Mhm.
Okej, ale jest w jednym miejscu napisane, podane w tym artykule, tam autor podaje, na podstawie tego obrazka, że
A, tak, to prawda. Chodzi o baterie słoneczne.
że tych baterii jest bardzo mało, że one tam nie wystarczą do żadnego przesyłania informacji internetem, ani nic. A niech przeczyta sobie tutaj na tej stronie www.marsone z myślnikiem .com, tu jest o misji, wszystkie są informacje i tam jest napisane, że ma być 3000 metrów kwadratowych tych baterii. To jest tylko pokazowo obrazek.
No tak, jest obrazek.
3000 metrów kwadratowych i to 1500 kilowatów, 1,5 megawata to jest mała elektrownia i to wystarczy na wszystko, musi wystarczyć. Zaopatrzenie w energię musi być na najwyższym poziomie. I
Tym bardziej, że to się będzie rozbudowywało, więc...
on tam podał fałszywą informację, tak ośmieszającą. I tam jeszcze dużo innych. I ja panu prześlę cały ten mój materiał, bo w tym liście protest jest tylko skrót. Także tutaj można przeczytać o wszystkich sprawach technicznych tu w zakładce Mission i w podzakładach. Mission i podzakładka. Teraz jeśli wejdziemy tu na Community, społeczność, to nas przekieruje.
To na stronie głównej można wejść w aplikację i tam są
O, widzę, że się pan orientuje, że pan już się tym interesował.
wszyscy... A właśnie.
Bardzo fajnie. I teraz proszę zobaczyć, tu mamy Community Mars One, aplikację. I teraz tutaj wyszukaj Polskę.
Tak, no ja tu szukałem, wybrałem, tak, z Polski, ale tam jest ponad 30...
Nie, zaraz panu pokażę, jak trzeba szukać.
Poland, jest Poland. I teraz tu jest All Supporters, wszyscy, którzy popierają.
A to round, raz, round dwa, no tak.
I kandydaci do rundy pierwszej, kandydaci do rundy drugiej. To są ci, którzy, tych dziewięciu, którzy zostali.
Aha. Mhm.
Także tu klikam i search.
No tak.
I wyświetli się tylko tych dziewięciu, którzy aktualnie są kandydatami rundy drugiej.
Przeszli do drugiej rundy. Mhm.
Taki pan Paweł, Miron, Maciej, Rejdak, tak.
To Paweł Rejdak, jeśli się nie mylę, tak?
O, widzę, że pan się orientuje, że się pan dawno już interesował. On na początku robił dużo reklamy wokół siebie, ten Paweł.
Ale on zniknął.
No nie zniknął, bo jest.
Zniknął, dzwoniłem do niego na numer telefonu, w telefonie jest informacja, że ten numer jest nieaktualny, że pan Paweł wyjechał za granicę, jest nieuchwytny i że można się tylko i wyłącznie mailowo z nim kontaktować.
Ja mogę panu... No. To jest Mikołaj, którego znam osobiście. Wszystko zaraz panu powiem. Tu jest, jestem ja, mój profil.
Mhm, tak.
Niepotrzebnie to kliknąłem, bo nie chciałem kliknąć. Z powrotem. O. MK10 to jest Mikołaj. On mieszka w Emiratach Arabskich i mam do niego kontakt.
Mhm.
Panu podam kontakt i może pan jego zapytać o kontakty do pozostałych. Joanna ma 25 lat. Bardzo mi się jej wideo podoba.
Tak.
Filip niedawno się tutaj ukazał, pewno miał profil niepubliczny, teraz przerzucił na publiczny.
Mhm, mhm.
Pani Aleksandra, tak?
Byłem u niej wczoraj.
No, cieszę się bardzo. Ja ją podziwiam, bo to jest z Polski jedyna kobieta taka, no, bliżej emerytury, oprócz tej Joanny, jedna z dwóch.
Mm.
I ona jest nauczycielką biologii, wspaniała kobieta. I taka odwaga i wyobraźnia, żeby złożyć aplikację.
No bardzo.
Wie pan, żeby złożyć aplikację, to nie jest taka prosta sprawa. Trzeba było tak, przede wszystkim zapłacić 19 dolarów, bo od 4 do 75 dolarów w zależności od zamożności danego kraju.
Mhm.
Trzeba było zapłacić 19.
Czyli w Polsce 19. Ja przepraszam, wezmę sobie notatnik, bo...
I wtedy otwierali tutaj konto, moje konto, otwierali tutaj na tej stronie, gdzie mogłem złożyć całe aplikacje składające się z 5 kroków. Wszystkie moje dane osobowe, potem specjalna ankieta dotycząca stresu, potem list intencyjny, I jeszcze pytania dotyczące stresu i zachowania się w grupie i na końcu wideo. Także to wszystko po angielsku. Na każdy punkt trzeba było się mocno zastanowić. Ja wypełniałem te wszystkie dokumenty tydzień czasu i przygotowałem ten filmik. To trwało to tydzień czasu. Więc wie pan, jest to pewien nieprosta sprawa.
Nieprosta sprawa.
Trzeba było włożyć pewną pracę, pewien trud, pewne zaangażowanie i to wszystko po angielsku.
Mhm. A jak pan z językiem?
No uczę się. Uczę się już od kilku lat, jestem samoukiem. I już trochę takie podstawy znam i umiem rozmawiać, rozumiem. A jeszcze muszę dużo więcej się nauczyć, żeby dostać się do tej...
Panie Kazimierzu, ja bym... Mhm. Bo tak, bo tam w kolejnym etapie to zakłada chyba, jeśli się nie mylę, pracę na rzecz fundacji, więc tam już język, znajomość języka to obowiązkowa.
Tak.
<clears throat> Ja mam do pana taką prośbę, panie Kazimierzu, może gdybyśmy to jakoś tak poukładali, gdyby pan mi na początku opowiedział o sobie troszeczkę, dobrze?
Dobra, ja do tej pory panu mówiłem tak ogólnie i taki wstęp i teraz proszę o zadawanie pytań.
Więc chciałbym, żeby pan mi najpierw opowiedział o sobie, to znaczy
Może jak nie będziemy potrzebowali komputer, to może by pan usiadł tutaj, a ja tutaj.
nie będziemy potrzebowali.
A ja tutaj będę sobie...
Zamknąć?
Tak, tak. Będę sobie...
No, tutaj będzie mi nawet wygodniej, będę mógł sobie notować. No, od razu ciszę się zrobiło.
Proszę o pytania.
Chciałbym, żeby pan na początku opowiedział mi troszeczkę o sobie, to znaczy skąd zainteresowanie tematyką kosmosu, tak? Bo nie tylko Marsem, jak rozumiem, ale jakby od początku, czyli kim pan jest z zawodu, co pan robił w życiu i jak to się ma do pana zainteresowań
Jasne.
kosmosem.
Jasne, więc panie redaktorze, chciałem powiedzieć, że czytałem w przeszłości Politykę, bardzo lubiłem to pismo, jeszcze jak był wielki format, potem się cieszyłem, że format taki nowoczesny. No i teraz już mniej czytam Politykę, ponieważ czytam pisma, które
Specjalistyczny.
związane są z moim zainteresowaniem.
Tak, sekundę, pokażę tylko, że prenumeruję Astronautilus, Uranie astronomiczne, Astronautilus, XXI wiek, czytam od czasu do czasu, Astronomy, ja mam córkę w Ameryce i tam bywam i córka mi zaprenumerowała amerykański Astronomy, Focus, tak, i też lubię czytać Świat Wiedzy, Politykę też od czasu do czasu kupię, jak widzę jakąś ciekawą okładkę.
Świąteczny numer. Mhm.
I moja ulubiona książka Michio Kaku, Wizje, czyli jak nauka zmieni świat w XXI wieku.
Mogę zobaczyć?
Bardzo ciekawa, inspirująca, fascynująca książka. Jak będzie wyglądać świat do 2025 i 2100.
Mhm.
I to napisał, on jest znany, napisał w oparciu o rozmowy, wywiady, przeprowadził 300 wywiadów. Tak, pan redaktor dzisiaj, to on też jeździł i z naukowcami, którzy pracują nad takimi rozwojowymi sprawami, przeprowadzał wywiady. Skąd się moje zainteresowanie wzięło astronomią i astronautyką i podbojem kosmosu? Już od dziecka pochodzę spod Jeleniej Góry, tam między Jelenią Górą a Szklarską Porębą, w Pakoszowie się urodziłem i tam są te Karkonosze i widoczność jest fantastyczna, czyste powietrze. No i widziałem na co dzień wieczorami te gwiazdy, wspaniałe niebo, księżyc i mnie to cały czas fascynowało i zachęcało, żeby się dowiedzieć, co to są za ciała niebieskie, planety, księżyc i tak dalej. A tak mocno zainteresowałem się astronomią i astronautyką 4 października 1957 roku, w dniu wystrzelenia pierwszego sztucznego satelity Ziemi Sputnika przez Związek Radziecki. W szkole, ja miałem 11 lat, byłem w szóstej klasie w szkole podstawowej, pan Piorownik, tam chodziłem do szkoły do Piastowa, siadł z nami na lekcji wychowania, na lekcji wychowawczej, ponieważ pani nauczycielka zachorowała, no i myśmy go pytali o tego satelitę, jak to się dzieje, że on lata naokoło Ziemi, nie ma silnika, nie ma śmigieł, nie ma napędu, jak to się dzieje. Więc on nam, żadnego sznureczka, nic, więc on nam obrazowo objaśniał, opowiadał i
Ani żadnego sznureczka, który go trzyma.
Myśmy słuchali go z otwartymi buziami, tak? I latał w klasie taki bakcyl, wpadł mi do buzi, ja go połknąłem i tak się zaczęło. <laughs> Tak żartobliwie. <laughs>
Rzadko kto może podać tak dokładnie datę, <laughs> kiedy się zaczęła jego pasja.
Tak żartobliwie odpowiadam na to pytanie, ale to jest autentyczne wydarzenie.
<laughs> 4 października. Aha. Mhm.
No i potem szkoła średnia, w Technikum Przemysłu Drzewnego w Sobieszowie, potem studia wyższe na Akademii Rolniczej w Poznaniu. Jestem inżynierem, technologiem drewna. Budowałem zakłady płyt wiórowych. Jako młody inżynier tutaj w Wieruszowie największe.
Mhm.
To była najbardziej nowoczesne w Europie, wypełnione najnowocześniejszą techniką komputerową. Ja tym się wszystkim fascynowałem. Tutaj szkoliłem ludzi, robiłem rozruch, uruchamiałem. Tu pracowało 1000 ludzi. To mnie bardzo fascynowało, ta technika, to wszystko. Sprowadziłem pierwszy komputer Commodore do Wieruszowa, do świetlicy, do Domu Kultury i tam młodzież korzystała już w roku 1985. I dzisiaj szczycę się tym, że dzięki mnie znalazł się tutaj po raz pierwszy w Wieruszowie komputer i młodzież korzystała, tam były gry jakieś, tak, gry, zabawy, ale już był pierwszy kontakt młodzieży.
85 rok to był?
No i w ostatnich latach właśnie bardzo lubię pracować z młodzieżą szkolną w zakresie pobudzania zainteresowania astronomią, astronautyką i podbojem kosmosu.
No tak, wiem, że założył pan tutaj jakieś kółko, tak?
I
Czy stowarzyszenie, czy kółko jakieś astronomii?
tak.
Mhm.
Wieruszowskie Koło Astronomiczne, Wieras, jest strona internetowa www.wieras.pl, które jest kołem należącym do Stowarzyszenia Astronomia Nowa w Częstochowie.
Mhm.
To jest Ogólnopolskie Stowarzyszenie Astronomia Nowa, analogiczne do Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii. Jestem członkiem tego Astronomia Nowa, Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii. Jestem członkiem Mars Society Polska. Już do Mars Society od 12 lat, do tych później.
Mhm.
I jest...
Ale Mars Society to jest jakiś oddział, to jest jakiś polski oddział jakiegoś stowarzyszenia takiego ogólnoświatowego, czy to jest polskie tylko?
Tak, panie redaktorze, widzę, że się pan orientuje. Jest założone w Ameryce The Mars Society, Stowarzyszenie Marsjańskie w roku 1998 i na zjeździe założycielskim byli Polacy i tam Polska też przystąpiła i te polskie stowarzyszenie jest odrębne. To nie jest żadna podległość, ale jest podobny statut, podobne zasady działania i podobne cele.
Mhm. Rozumiem.
Cele znaczy popularyzacja astronomii i wspieranie misji załogi ludzkiej na Marsa. Na Marsa.
Mhm.
I ja od 12 lat, jak należę do Mars Society, bardzo pomyślałem sobie, że bardzo chciałbym w swoim życiu, jeszcze przed końcem swojego życia, zobaczyć na własne oczy w telewizji oczywiście lądowanie ludzi na Marsie. Jak ludzie stawiają pierwsze kroki tam na Marsie, jak zaczynają tam pracę, co odkryją, co spotkają. Na pewno odkryją, spotkają fascynujące rzeczy, a przede wszystkim chodzi o odkrycie śladów życia na Marsie. Może to być życie mikrobiologiczne, może to być w postaci jakichś skamielin, a może nawet dzisiaj istnieje życie na Marsie. To byłoby wielkie, wielkopomne odkrycie, gdybyśmy odkryli życie na Marsie i to byłaby odpowiedź na to pytanie, czy jesteśmy sami w wszechświecie.
Jedyni czy nie? Mhm.
Tak jest. Także jeśli chodzi o to koło, to od 4 lat i współpracuję z uczniami szkół i nasza działalność polega na tym, że co tydzień spotykamy się na zebraniu, omawiamy najważniejsze wydarzenia, które dzieją się w astronomii, w astronautyce i w podboju kosmosu. Na przykład teraz opozycja Marsa, było zaćmienie Księżyca całkowite, astronautyka, no to ten Dragon, co do stacji, Międzynarodowej Stacji Kosmicznej dołączył z firmy SpaceX i on wkrótce teraz wozi towary, robi testy, a wkrótce zacznie wozić astronautów amerykańskich na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Obecnie po wycofaniu promów, to Amerykanie nie mają swojego środka transportu i nie mają jak zawieźć swoich astronautów na Międzynarodową Stację Kosmiczną i korzystają z usług Rosjan.
No tak.
Rosyjskie Sojuze i Progres wożą tam, ale za każdy transport jednego astronauty płacą 60 milionów dolarów.
Sumę muszą zapłacić.
No i w tej chwili tam są testowane te statki transportowe Dragon firmy SpaceX i jeszcze Cygnus
Mhm.
takiej drugiej firmy Orbital Science. Także jeśli chodzi o to koło astronomiczne, to te zebrania, pokazy nieba, uczniowie przygotowują wykłady, a najważniejsze, że co roku zachęcam, mobilizuję młodzież do udziału w konkursie astronomicznym Urania w Częstochowie. Jest to konkurs do końca, polegający na tym, że do końca kwietnia trzeba rozwiązać zadania pisemne i potem 6 albo 9 czerwca jedziemy do Planetarium Instytutu Fizyki Akademii imienia Jana Długosza do Częstochowy i tam 30 pytań testowych. Trzeba odpowiedzieć na te pytania ABC.
Mhm.
I są to pytania na temat dotyczące wiedzy astronomicznej, ale takie podstawowe. Charakterystyka planet Układu Słonecznego, charakterystyka Słońca, charakterystyka Księżyca, prawa Keplera, diagram Hertzsprunga-Russella, prawo Hubble'a, jak działa luneta i takie podstawowe wiadomości astronomiczne. Także jest to konkurs dostępny dla każdego przeciętnego ucznia, bo można przez te kilka miesięcy się przygotować i zająć dobre miejsce. Natomiast jest inny konkurs, Olimpiada Astronomiczna, ale jest to bardzo trudne, tam są zadania są bardzo trudne i to olimpiada jest dla wybitnych uczniów, dla geniuszy.
Wymagające już. Mhm.
To nie jest ona dostępna dla przeciętnego ucznia. Natomiast ten konkurs Urania jest tam organizowany przez fachowców, przez doktora Bogdana Wszołka, astronoma, i przez fachowców, i to jest naprawdę na poziomie i to jest dla młodzieży bardzo inspirujące. Młodzież z Wieruszowa co roku zajmuje medalowe miejsca, ale wszyscy uczestnicy otrzymują dyplomy i książki.
Mhm. Mhm.
Także w tym konkursie Urania jest drugi konkurs artystyczny Ars Astronomica, że można, dzieci ze szkoły podstawowej mogą nawet wysłać pracę na temat astronomii, rysunki jakieś inne. I jak również bierzemy udział w konkursie wiedzy astronomicznej w Sieradzu, w Muzeum Okręgowym w Sieradzu. <clears throat> Co roku tam jest też bardzo fajny konkurs dostępny dla uczniów ze szkół.
Mhm. Porozmawiajmy o panu w takim razie jeszcze w takim kontekście, bo ja rozumiem, że pan przez całe życie pracował jako inżynier, technolog drewna, tak?
Tak, tak.
To gdzieś po panu te zainteresowania gdzieś równolegle i obok cały czas pan rozwijał.
W jaki sposób? Znaczy, czy w Pana życiu rzeczywiście ta astronautyka była obecna przez cały czas, czy teraz dopiero po... Bo jak rozumiem, Pan przeszedł na emeryturę, tak? Jest Pan na emeryturze. Czy dopiero na emeryturze Pan zaczął intensywnie rozwijać te swoje zainteresowania? Czy to przez całe, jednak przez całe...
Panie redaktorze, bardzo słuszne pytanie. Przez całe życie zawodowe musiałem się zajmować pracą zawodową i bardzo się angażowałem w budowę zakładów płyt wiórowych i potem w rozruch i doprowadzenie do zdolności produkcyjnej i te wszystkie problemy to całe lata. Nie miałem czasu, ale zawsze śledziłem te wydarzenia astronomiczne, kupowałem książki, mam wszystkie książki tego astronoma Rybka się nazywa, Astronomia ogólna, jak również Uranie czytałem, interesowałem się, ale biernie, biernie, tak jak większość ludzi, że coś czyta, dowiaduje się i tego.
Mhm. Mhm.
I od 2000 roku zacząłem się interesować czynnie. Zapisałem się do Mars Society i do innych i biorę w Mars Society, biorę udział w zjazdach, wydarzeniach, konferencjach.
Czy to się zbiegło z Pana przejściem na emeryturę, czy inny zupełnie powód ten 2000 rok?
Nie. To jeszcze przed pójściem na emeryturę.
Mhm, mhm.
Już wcześniej zacząłem się tym aktywnie interesować, a teraz od 4 lat, od 2010 roku, jak jestem na emeryturze, to już bardzo aktywnie biorę udział w zjazdach z Mars Society w Ameryce.
Intensywnie. Mhm, mhm. Mhm.
Byłem w Waszyngtonie College Park, byłem w Dayton, Ohio, byłem w Dallas w Teksasie. Tam konferencja się odbywa po angielsku. Z wykładami występują astronomowie, pracownicy NASA, entuzjaści. Bardzo są ciekawe i inspirujące wykłady. I ja potem piszę sprawozdania, które są zamieszczone na Mars Society Polska.
Mhm.
I mam łatwość wyjechania do Stanów Zjednoczonych, ponieważ mam tam córkę, która wyszła za mąż 15 lat temu z Amerykanina i tam z żoną jeździmy 2 razy do roku i pomagamy wychowywać te wnuczki.
Mhm.
Także przy okazji ja realizuję swoją pasję. Byłem w Kennedy Space Center 2 razy, byłem w Air and Space Museum, w Goddard Center, wszędzie gdzie tam jest możliwość pojechania, to zwiedziłem. Bardzo to mnie wszystko inspiruje. A najbardziej inspirujące było, no nie najbardziej, ale jedno z najbardziej inspirujących Moich podróży to było na Porto Rico. Tam jest największy radioteleskop świata w Arecibo. I na YouTube można obejrzeć mój filmik.
Mhm.
Pokazuje.
O, przepraszam. Przepraszam, odbiorę, bo będzie ktoś dzwonił.
Niech pan spokojnie porozmawia.
Przepraszam, jestem na spotkaniu.